Siemanko ludzie, tutaj Orbus22. Witam was w moim zagrajmy w Gothic 1. Cóż mogę powiedzieć o grze Gothic 1? Jest to gra z niesamowitym klimatem i niesamowitą fabułą. Grafika może nie jest najważniejsza tutaj w tej grze, ale klimat i fabuła miażdży tą rzekomą złą grafikę. Dla mnie grafika nie jest najważniejsza w grach. Ale są niestety tacy gracze, co uważają inaczej. Uff, ostatnio tylko robi się gry z jak najlepszą grafiką, ale klimat i fabuła w ogóle się nie liczy. Cóż mogę jeszcze powiedzieć o moich zamiarach? Plan jest ogólnie taki, że mam zamiar dołączyć do starego obozu, a dalej to już zobaczymy, jak pójdzie. Sorka, że ominąłem rozmowę z Diegiem, każdy ją zna, ale spokojnie, Diego nam w grze jeszcze nie zabraknie. No właśnie. Dobra, no to udajemy się do starego obozu. Jeszcze sobie pogadamy tutaj z dwoma strażnikami. Nie pamiętam już imion. Znaczy chyba jeden ma imię. Ten po prawo albo po lewo. Nie, ten po lewo. Tak, tak myślałem. Czym się tutaj zajmujesz?
Czym się tutaj zajmuje?
Hej!
Dbasz. No dobra, dobra. Tak.
Tak.
Postaraj się dotrzeć do...
Nic ciekawego. Znaczy wiecie, nic co nam pomoże. Nie da nam żadnej broni, żadnych pieniędzy. To znaczy rudy, bo to jest ruda. Chrząszcz! Trzeba go zabić. Chrząszcz! Ua, 10 expa. Jagody. Drugi chrząszcz. Chrząszcz! Chrząszcz! Na chrząszcza! Uwielbiam zabijać chrząszcze. Ła. Mięso chrząszcza. Bonus PZ 4. Dobra, pozbieram jeszcze rupiecie tutaj. Jagoda. Strzała. Kubek. <clears throat> I skrzynia. Spodziewałem się jakiegoś skarbu, a nie monet i strzał. I jednego wytrychu. Coś jeszcze ciekawego? Chyba nie. O, kilof chyba tam leży, ta. To kilof. Jagody. Więcej jagód. Dobra. O, tak, nie ma to jak kilof. Zajebista broń.
Ło. Kretoszczur. <clears throat> What's up? Chodź tu, chodź ty. Uła. Uła, chodź tu. Trz. Chodź tu. Trz. Młody kretoszczur. Nie było tak źle. Uj, coś tu jest jeszcze ciekawego? Różówka. Zardzewiały miecz. I bryłka rudy. Dobra. Dalej będziemy mieli już z górki. I to jak? Ua, lecimy. Wyskocznia, jak Adam Małysz. O, ścierwojad. Pierwszy poważniejszy przeciwnik, jakiego napotkamy. Znaczy, no, nie licząc kretoszczura, oczywiście. Oż ty. O. I też surowe mięso. I co my tutaj mamy? Pałka. Pała. <laughs> Strzała. Pała, strzała. <clears throat> I znowu jagody. Jagody. Stary miecz. O, biedak. Dobra. Rzućmy okiem na ten stary miecz. O, najlepszy. Coś jeszcze ciekawego? Strzała i pochodnia. <clears throat> Czyli jak już mówiłem, same rupiecie. O! To było piękne. Huhu. I surowe mięso.
Nie, tutaj chyba nic nie będzie. A, i widzimy już stary obóz, tak... Nie, to są drzewa. Tam jest stary obóz. O, tam, tam, tam. Uwielbiam skakanie w tej grze. O, o, o. Orkowe ziele. Serafis. I znowu jagody. Dlaczego tu wszędzie są jagody? I jagody. Co to za typy? O, i znowu jagody. Drax.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec.
Dobra, ostrzegaj.
Na co poluje?
Głównie na ścierwojady.
Naprawdę? Macie jakąś...
Zapytaj mojego kumpla.
Wiecie co? Włączę napisy. O, to było obraz? G. Grafika? Nie. Może dźwięk? A. Podgłos. Próbkowanie. Gdzie to było? Dobra, mniejsza z tym. Nie będę tracił czasu na szukanie tej opcji. Drax. Siemanko.
Widzę, że jesteś...
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać.
Tak. Dobra, masz piwo.
Proszę, oto
Ścierwo je. Jeśli podejdzie.
Dobra. Mniejsza z tym. Uff. Dobra, o ile mnie pamięć nie myli, gdzieś tutaj był chyba jakiś ścierwojad. A, właśnie, tutaj jest. Dobrze, jednak pamiętałem. Ło! Ło! O, szo.
Ła. Nie. No. No. Pajacu! Zabiłbym go. Cenny exp przepadł. Niemiło. Dobra. Zjemy sobie trochę jagód. Dobra. Teraz ten. Ła. U. Nie! To jest mój, nie! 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 No! <laughs> Już drugi. Zabiję cię.
Odłóż tę cholerną broń!
Zabiję cię.
Masz szczęście. Przepuść mnie.
Dobra, przymknij się. Dobra. Ten jest mój. O, oj. No. A. U. Pu. U, ła, ła, ła. Dobra. Nie jest dobrze. Ła. Chodź tu. No, chodźcie tu. Nie! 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 Dobra, dobra. Nie! Ła! Dobra. Teraz możecie mi pomóc. Ua, ua, u. No, co jest z tą kamerą? Oj, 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 oj.
Masz szczęście, już miałem wyklepać ci buźkę.
No i znowu przepadł. Hej ty. Hej ty! Słuchasz mnie?
Cześć.
To świetnie.
Co? No i?
Czy to jest stary
Nie nowy. Stary obóz leży pod mostem.
Aha. Ja tu chyba go nie widzę. Może się utopi w tej rzece.
I znów jagody. Ciekawe, co piranie chciało osiągnąć przez to, że wszędzie jagody zrobili. Jestem ciekaw. Naprawdę. Dobra. I zaraz będziemy w starym obozie. Ojej, ale zlagowało. No.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty.
No jasne. Jego powiedział. Jasne, zamierzam przejąć kontrolę nad całym obozem. <laughs> Hehe, dobra. Dobra. Bierzemy to.
Diego.
W takim razie właź.
Dzięki. Jesteś bardzo łaskawy.